Moja dusza nasycona wodą życia we mnie płynie. Moje źródło nieskończone, jakby niebo było tutaj.
Zaufanie Bogu wynika z zawierzenia Jemu. W moim życiu to pierwsze, bazuje to na pierwszej decyzji poddania Mu swojego życia, a potem konsekwencja. Zaufanie Bogu, że tą wizję, którą wkłada w serce, jest do spełnienia, mimo że ona mnie przerasta. To, że wkłada w moje serce chęć ślubowania osobie wierności do końca życia, która jest jednak trochę młodsza ode mnie, czy nawet dużo większa ode mnie, to też kwestia zaufania. W tym wieku, w jakim jestem, podejmowanie decyzji, że otwieram się na nowe życie, też kwestia zaufania.
Zaufanie Bogu, no to jest w moim życiu rzecz, którą tak naprawdę muszę bardzo często sobie przypominać. Kiedy myślę o zaufaniu Bogu, to myślę o takich ważnych decyzjach, które w życiu podjąłem. O małżeństwie, o budowaniu domu, ale też o zmianie pracy zawodowej, o założeniu swojej firmy, o jakichś inwestycjach. Zawsze tak naprawdę, kiedy rozważałem jakieś ważne decyzje w życiu, wtedy Bóg mi przypominał o tym, że mam Jemu zaufać, że to On jest tym, który wszystko ma, że jest Ojcem, który jest właścicielem całego wszechświata. I to zaufanie Bogu właśnie pozwala mi robić jakieś kroki do przodu. Nie paraliżuje mnie, tylko zawsze daje mi odwagę, daje mi pewność, że nigdy się nie zawiodę, że nigdy nie zostanę sam, że nie zostanę z niczym. Polecam zaufanie Bogu, pamiętajcie.